Panele lamelowe Fronto. Fronto to wygodne rozwiązanie na elewację i podsufitkę. Kształt profilu pozwala na montaż w pionie i poziomie. Dzięki palecie wzorów inspirowanych strukturą drewna można stworzyć niepowtarzalne kompozycje zarówno na ścianie, jak i na suficie. Ciemne fugi w panelach V-Black dodatkowo podkreślą trójwymiarowy efekt na powierzchni, natomiast panele w modnych kolorach jednolitych dopełniają całość oferty. W zależności od projektu Fronto sprawdzi się na całym budynku lub jako pojedynczy akcent na elewacji. Do wykonania właściwego montażu potrzebne będą podstawowe narzędzia jak poziomica, miara, kątownik, nożyce, młotek, nożyk, ołówek, wiertło i elektronarzędzia takie jak wiertarko-wkrętarka i przecinarka kątowa. Do przecinania najlepsza będzie tarcza piły dedykowana do cięcia aluminium. Cięcie paneli możemy wykonać z pomocą piły kątowej, piły tarczowej lub szlifierki kątowej. W zależności od tego, na jakiej konstrukcji będziemy wykonywać montaż, potrzebne będą nam wkręty do drewna bądź do metalu. Nieodzowną pomocą będzie dokładna instrukcja montażu dostępna w każdym opakowaniu i na stronie internetowej. Pierwszym etapem wykonania elewacji jest przygotowanie podkonstrukcji. To czynność pracochłonna, która zajmuje od 70 do 80% całości montażu. Jednak prawidłowo wykonana podkonstrukcja gwarantuje prawidłowe wykonanie elewacji i doskonały efekt końcowy. Podkonstrukcja umożliwia także odpowiednią cyrkulację powietrza między ścianą a elewacją. W tym celu montujemy ją na wysokości minimum 50 mm od poziomu gruntu i zachowujemy minimum 20 mm przestrzeni przy górnej krawędzi ściany. Te same wartości zachowujemy odpowiednio przy montażu listew wykończeniowych i paneli. Do wykonania podkonstrukcji możemy wykorzystać łaty drewniane lub profile metalowe. Rozstaw łat lub profili, do których bezpośrednio będą mocowane panele, powinien wynosić maksymalnie 40 cm od środka do środka łaty lub profilu. Do przygotowania stelażu drewnianego wykorzystujemy łaty drewniane, które powinny być wykonane z dobrej jakości drewna, bez sęków, zaimpregnowane i o wilgotności od 15 do 17%. Łaty powinny mieć wymiary minimum 30 na 22 mm. Do przytwierdzania paneli do podkonstrukcji drewnianej będziemy stosować wkręty do drewna o długości 19 mm. W pierwszej kolejności wykonujemy montaż łat poziomych wzdłuż budynku. Ich rozstaw dostosowujemy do rodzaju stosowanej izolacji.
Następnie przestrzeń pomiędzy łatami wypełniamy materiałem izolacyjnym, po czym na to nabijamy membranę paroizolacyjną. Jeśli planujemy zamontować panele poziomo, to kolejnym krokiem jest zamontowanie pionowych łat, które będą dla nas bazą dla montażu paneli i zapewnią przestrzeń wentylacyjną między ścianą i panelami. Montujemy je w odległości maksymalnie 40 cm od środka do środka łaty. Jeśli planujemy zamontować panele w pionie, to łaty pionowe montowane na warstwę z izolacją mogą mieć rozstaw większy niż 40 cm, ponieważ do nich w odległości maksymalnie 40 cm będą montowane łaty poziome, które posłużą jako baza do montażu paneli. Do przygotowania stelaża metalowego wykorzystujemy profile metalowe, np. CD100 o wysokości 48 mm lub CD60 o wysokości 27 mm. Przy montażu poziomym przygotowanie stelaża metalowego rozpoczynamy od przytwierdzenia haków montażowych, które umożliwią pionowe zamontowanie do ściany profili metalowych w odstępie maksymalnie 40 cm od środka do środka profilu. Następnie na przytwierdzony hak nakładamy izolację termiczną i przybijamy ją. Na izolację termiczną nakładamy membranę paroprzepuszczalną, a następnie do haków montażowych przytwierdzamy profile metalowe, które posłużą jako baza do montażu paneli w poziomie i jednocześnie zapewnią odpowiednią wentylację pomiędzy ścianą i panelami. Nadmiar haków odginamy, wbijając końce lekko w docieplinę, dzięki czemu będzie ona właściwie przylegała do ściany. Jeśli planujemy zamontować panele w pionie, to na profilach pionowych, których rozstaw może być w tym przypadku większy niż 40 cm, musimy zamontować warstwę profili ułożonych poziomo w odległości maksymalnie 40 cm od siebie. W przypadku montażu paneli na ścianie ocieplonej styropianem i zaciągniętej klejem z wtopioną siatką podtynkową, konieczne jest przymocowanie łat podkonstrukcji na dedykowane kotwy montażowe, np. Hilti HRD UGT. Zamontowanie paneli Fronto ułatwia szereg dopasowanych listew wykończeniowych. W pierwszej kolejności mamy listwę startową SV11, która jest niezbędna do rozpoczęcia montażu poziomego. Następnie mamy narożniki. Narożnik zewnętrzny SVP12, który może zostać wykorzystany zarówno do paneli montowanych pionowo, jak i poziomo oraz przy wykończeniu otworów okiennych i drzwiowych. Narożnik zewnętrzny mini SVP12,5 jest subtelniejszą alternatywą listwy SVP12 i również można go stosować w narożnikach zewnętrznych, zarówno w montażu pionowym, jak i poziomym. Mamy także narożnik zewnętrzny do montażu pionowego SVP12V, dedykowany wyłącznie do paneli montowanych w pionie. Narożnik ten licuje się z powierzchnią paneli, dlatego należy go umieścić wewnątrz listew SVP15, które montujemy poziomo na dolnej i górnej krawędzi ściany. Listwa końcowa SVP14 jest wykorzystywana łącznie z listwą fasadową SVP19 przy wykończeniu otworów okiennych i drzwiowych oraz do usztywnienia przyciętych krawędzi paneli. Bardzo często wykorzystywana jest listwa uniwersalna J-Trim SVP15, którą stosujemy przy wykańczaniu krawędzi u góry i z boku ściany, a także w narożnikach wewnętrznych oraz w roli listwy startowej w montażu pionowym.
Łącznik SVP18 służy do łączenia paneli montowanych poziomo na długości. Listwa okapowa SVP 16,5 służy do odprowadzenia wody od ściany budynku, a w połączeniu z listwą SVP15 umożliwia łączenie paneli zamontowanych w pionie na wysokości. Listwa fasadowa duża SVP19 w połączeniu z listwą SVP14 służy do wykończenia otworów okiennych i drzwiowych oraz do estetycznego zakrywania podkonstrukcji. Listwa fasadowa mała SV17 ma podobne zastosowanie jak listwa fasadowa duża SVP19. Fronto to produkt przeznaczony do zastosowania jako wykończenie elewacji wentylowanej. Elewacja wentylowana wymaga otwartego przepływu powietrza pomiędzy ścianą a produktem elewacyjnym, stąd konieczne jest zapewnienie wlotu i wylotu powietrza od dołu i od góry ściany. Dlatego należy pamiętać o zapewnieniu minimum 50 mm przestrzeni między poziomem podłoża a dolną krawędzią paneli oraz minimum 20 mm przestrzeni przy górnej krawędzi ściany. Pomiędzy panelami a elewacją konieczne jest zapewnienie odstępu wentylacyjnego minimum 22 mm w zależności od wysokości i szerokości geograficznej, co szczegółowo wskazuje instrukcja montażu. Konieczność zachowania odpowiednich szczelin dylatacyjnych jest związana z rozszerzaniem i kurczeniem się paneli pod wpływem temperatury otoczenia. Dylatacja zależy od warunków otoczenia i w jakiej temperaturze jest wykonywany montaż. Wielkości te zostały dokładnie określone w instrukcji montażu dostępnej na stronie internetowej. Tak zwany punkt blokujący lub fixing point stosujemy tylko i wyłącznie przy montażu paneli w pionie w celu ustabilizowania kierunku ich kurczenia i rozszerzania się pod wpływem temperatury otoczenia. Dla punktu blokującego najlepiej jest wybrać drugą łatę od góry lub łatę środkową. Dzięki temu panel nie będzie się przemieszczał w sposób niekontrolowany. W zależności od tego, jak na łacie wypada otwór montażowy, możliwe są następujące sposoby blokady: na skrajnych krawędziach otworu montażowego, pomiędzy otworami montażowymi lub na krawędziach sąsiadujących otworów montażowych. Panel mocujemy, wkręcając wkręty w przestrzeni otworów montażowych. Staramy się umieszczać wkręty pośrodku otworów montażowych i nie dokręcamy ich do końca, pozostawiając luz na to, żeby panel mógł się przemieszczać. W przypadku montażu pionowego panele Fronto mocujemy do poziomych profili lub, jak w naszym przypadku, drewnianych łat podkonstrukcji. Przed rozpoczęciem montażu paneli poziomujemy i przykręcamy listwy wykończeniowe. U dołu podkonstrukcji można zamontować profil perforowany, który zabezpieczy ścianę przed insektami i szkodnikami oraz zapewni właściwą cyrkulację powietrza. W montażu pionowym nie stosujemy listwy startowej SV11 u dołu ściany. Zostaje ona zastąpiona listwą SVP15, w której można nawiercić kilka otworów do odprowadzania wody.
Montaż paneli odbywa się od lewej do prawej strony. Mierzymy potrzebną długość panelu, pamiętając o zachowaniu odpowiedniej dylatacji w listwach wykończeniowych. Docinamy pierwszy panel na długości i wsuwamy go w listwy wykończeniowe SVP15 z boku, na górze i u dołu ściany. Poziomujemy, a następnie blokujemy panel za pomocą dwóch wkrętów na drugiej łacie od góry. Na pozostałych łatach wkręty mocujemy standardowo po środku otworów montażowych i nie dokręcamy ich do końca. Każdy kolejny panel zaczepiamy o zamek poprzedniego panelu, co ułatwia zamek klik i również blokujemy na drugiej łacie od góry. Kolejne panele mocujemy w ten sam sposób. W przypadku zastosowania narożnika zewnętrznego SVP12V montaż rozpoczynamy od zaczepiania paneli o zamki w listwie. Następnie przykręcamy panele do łat podkonstrukcji. Ostatni panel często wymaga przycięcia. W takim przypadku docinamy go do potrzebnej szerokości. Zaczepiamy o zamek w przedostatnim panelu. Jeśli tak jak w naszym przypadku jest potrzeba podparcia uciętej krawędzi, to wykorzystujemy w tym celu odcięty wcześniej zamek panelu lub listwę SVP14. Opcjonalnie wzdłuż przyciętej krawędzi ostatniego panelu można wykonać dodatkowe otwory perforacyjne, które zadziałają jak haczyki zapobiegające wypinaniu się panelu z listwy. W przypadku montażu poziomego panele Fronto mocujemy do pionowo ułożonych łat lub, jak w tym przypadku, profili metalowych podkonstrukcji. Właściwy montaż paneli lamelowych rozpoczynamy od wypoziomowania i zamocowania listew wykończeniowych pionowych. U dołu podkonstrukcji można zamontować profil perforowany, który zabezpieczy ścianę przed insektami i szkodnikami oraz zapewni właściwą cyrkulację powietrza. Następnie należy zamontować listwę startową SV11, która jest niezbędna do zamontowania paneli w poziomie. Wszystkie listwy należy dokładnie wypoziomować z użyciem poziomicy, co zagwarantuje właściwy montaż paneli. Ustalając długość, na jaką należy dociąć panele, należy pamiętać o zachowaniu odpowiedniej dylatacji w listwach wykończeniowych. Montaż paneli odbywa się od dołu do góry. Pierwszy panel wpinamy w listwę startową i wsuwamy w listwy wykończeniowe pionowe. Bardzo ważne jest, by panel mógł pracować w listwach. W tym celu ustawiamy go mniej więcej po środku, czyli po jednej i po drugiej stronie mamy taką samą przerwę dylatacyjną. Następnie przytwierdzamy panel za pomocą wkrętów. Staramy się umieszczać wkręty po środku otworu montażowego i nie dokręcać ich do końca, by umożliwić ruch panelu. Kolejne panele wpinamy w zamek poprzedzającego panelu. Panel jest prawidłowo zamontowany, gdy usłyszymy charakterystyczne kliknięcie zamka. Dzięki zamkom klik po zamontowaniu panel jest sztywno osadzony i nie odpada. Pozwala to swobodnie sięgnąć po narzędzia i zamontować panel bez dodatkowej pomocy. Każdy kolejny panel montujemy w ten sam sposób. Panele lamelowe montowane poziomo łączymy na długości za pomocą łącznika SVP18.
Łączenie z użyciem tej listwy będzie konieczne na ścianie o długości powyżej 3 metrów. Miejsce połączenia należy zaplanować przed montażem, a listwę łącznikową zamontować na podwójnej lub w razie potrzeby potrójnej łacie. Ostatni panel często nie mieści się w całości, dlatego musimy odmierzyć odległość między krawędzią zamka a wnętrzem kieszeni listwy wykończeniowej i odpowiednio go dociąć na wysokość. Odcięty zamek wykorzystujemy jako podparcie i umieszczamy w listwie SVP15. W narożniku wewnętrznym możemy wykorzystać jedną lub dwie listwy J-Trim. Jeśli wykorzystujemy tylko jedną listwę SVP15, musimy pamiętać, by na drugiej ze ścian narożnika pozostawić przestrzeń umożliwiającą wsunięcie tam panelu. W przypadku zastosowania dwóch listew SVP15 montujemy je na obu ścianach narożnika. W celu dodatkowego zabezpieczenia narożnika wewnętrznego przed wnikaniem wilgoci należy go dodatkowo zabezpieczyć folią wodoodporną. Do wykończenia wnęk okiennych i drzwiowych najlepiej wykorzystać dedykowaną listwę fasadową dużą SVP19 i listwę końcową SVP14. Przy krawędziach wewnętrznych i zewnętrznych wnęki montujemy łaty lub profile, do których będziemy mocować listwy wykończeniowe. Wewnątrz wnęki, przy styku łat i ramy okna lub drzwi po obu bokach i u góry montujemy listwę SVP14. Listwa musi być tak zamontowana, aby jej kieszenie łączyły się ze sobą. Listwę fasadową należy odpowiednio odmierzyć i dociąć, tak żeby pasowała do wymiarów otworu i zostało zapewnione odpowiednie odprowadzenie wody, co zostało dokładnie opisane w instrukcji montażu. Tak przygotowane odcinki listwy łączymy ze sobą i wsuwamy w otwór okienny. Końce odcinków listwy SVP19 wsuwamy w listwę SVP14. Alternatywnie można wykorzystać narożnik zewnętrzny SVP12 oraz listwę uniwersalną SVP15. Wewnątrz wnęki przy styku łat i ramy okna lub drzwi po obu bokach i u góry montujemy listwę SVP15. Na zewnętrznej krawędzi wnęki montujemy narożnik zewnętrzny SVP12. Odcinki narożnika zewnętrznego wymagają odpowiedniego przygotowania, by woda mogła spływać po kanałach odpływowych. Dokładny sposób wymiarowania i docinania listwy został pokazany w instrukcji montażu. Tak powinny wyglądać prawidłowo docięte narożniki. Są one połączone w sposób umożliwiający odprowadzenie wody z elewacji. Przygotowane listwy mocujemy do podkonstrukcji na zewnętrznej krawędzi wnęki. Po ich zamocowaniu wystarczy w kieszeniach listew umieścić docięte na długość panele. Przy wyznaczaniu długości odcinków należy pamiętać o dylatacji.
Połączenie paneli zamontowanych w pionie możemy wykonać z pomocą listew okapowej SVP 16,5 i J-Trim SVP15. W tym celu nad górną krawędzią paneli zamontowanych w pionie montujemy najpierw listwę okapową, a następnie nad nią montujemy listwę J-Trim, która posłuży jako listwa startowa dla kolejnego rzędu paneli. W listwie J-Trim można uprzednio wywiercić otwory odprowadzające wodę. Miejsce łączenia należy zaplanować przed montażem i w odpowiednim miejscu zamontować łaty podkonstrukcji. Do estetycznego zakończenia montażu i zakrycia podkonstrukcji można wykorzystać listwę fasadową SVP19 w połączeniu z listwą końcową SVP14. Panele lamelowe Fronto można zamontować w obszarze sufitu, np. pod zadaszeniem balkonu bądź tarasu. Do takiego montażu konieczne jest przygotowanie podkonstrukcji z rozstawem łat drewnianych lub profili metalowych maksymalnie 40 cm od środka do środka łaty. Podkonstrukcja musi być koniecznie odpowiednio wypoziomowana. Należy pamiętać, żeby skrajne łaty z prawej i lewej strony oraz od strony ściany oddalić od krawędzi w zależności od typu montażu na przylegających ścianach. Umożliwi to odpowiednie zamocowanie paneli. Jeśli zamierzamy panele układać wzdłuż wnęki, wtedy profile, łaty podkonstrukcji montujemy jak do montażu poziomego. Jeśli w poprzek wnęki, to profile, łaty powinny być ułożone jak do montażu pionowego. Tam, gdzie jest potrzeba wykończenia krawędzi, używamy listew SVP15. W panelach montowanych na suficie możliwe jest zamontowanie oświetlenia. Jednak czynność tę należy zaplanować na etapie przygotowania podkonstrukcji. Należy w wybranych miejscach wyprowadzić kable elektryczne i w odpowiednich miejscach nawiercić otwory w panelach. Panele docinamy na długość z zachowaniem dylatacji w listwach. Pierwszy panel wsuwamy w listwy i przykręcamy do podkonstrukcji tak, żeby mógł się przesuwać. Każdy następny panel montujemy w taki sam sposób. Przez uprzednio przygotowane otwory przeprowadzamy kable do lampek. Ostatni panel docinamy do potrzebnej szerokości, wsuwamy w listwy i wklikujemy w zamek. Na koniec montujemy w panelach lampki. Po przykręceniu paneli na suficie montujemy panele na ścianach. Aby otrzymać płynne przejście z sufitu na ścianę, należy tak dopasować panele na ścianę, by fugi wypadały w tym samym miejscu. Po zakończonym montażu warto gotową fasadę spryskać płynem antystatycznym i wyczyścić z zabrudzeń i kurzu. Elewację z paneli Fronto można w razie potrzeby czyścić roztworem detergentu o temperaturze poniżej 40 stopni Celsjusza, a po umyciu przemyć wodą.
Do czyszczenia nie należy stosować rozpuszczalników oraz agresywnych i żrących płynów. Zasady montażu pokazane w niniejszym filmie dotyczą także paneli sidingu winylowego SVP 05. Niniejszy film pokazuje ogólne zasady i wskazówki dotyczące montażu. Przed rozpoczęciem instalacji należy dokładnie zapoznać się ze szczegółową instrukcją montażu, która znajduje się w opakowaniu oraz na stronie internetowej. Zamontowanie produktu niezgodnie z instrukcją może być podstawą do utraty gwarancji.